Tajemnicze zaginięcie Beaty Klimek były policjant nie ma złudzeń. Musiałaby zostać przerwana zmowa milczenia. Ponad pół roku minęło od chwili, gdy BeataKlimek, mieszkanka wsi Poradz, zniknęła bez śladu. Kobieta po raz ostatni była widziana siódmego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, gdy odprowadzała dzieci na przystanek autobusowy. Nie dotarła jednak do pracy, a od tego momentu rozpoczęły się intensywne poszukiwania. Niestety, mimo zaangażowania służb i mediów, sprawa do dziś pozostaje nierozwiązana. W ostatnich dniach sprawą ponownie zainteresował się były policjant i ekspert od spraw kryminalnych Dariusz Loranty. W rozmowie z Radiem Zet podkreślił, że śledztwo nie posuwa się naprzód, ponieważ jego zdaniem wokół sprawy trwa zmowa milczenia. Zdaniem Lorantego do przełomu mogłoby dojść, gdyby ktoś z bliskiego otoczenia zaginionej lub potencjalnego sprawcy zdecydował się przerwać milczenie i wyjawić prawdę. Jednym z głównych tropów śledztwa pozostaje Jan K., mąż Beaty Klimek. Mężczyzna w ostatnich miesiącach został zatrzymany pod zarzutem znęcania się nad dziećmi, a wcześniej zgodził się na badanie wariograficzne zainicjowane przez dziennikarzy kanału kryminalnego Ekstra. Choć test został przeprowadzony, jego wyniki nie zostały upublicznione. Jan K. tłumaczył to koniecznością ochrony swoich danych osobowych. Dariusz Loranty nie ukrywa, że policja ma ograniczone pole manewru, jeśli nie dostanie wsparcia od osób z otoczenia potencjalnego sprawcy. Opisał też, jak mogłaby wyglądać skuteczna obserwacja. Zakładanie ukrytych punktów obserwacyjnych, na przykład w pobliskich domach lub na drzewach, to techniki znane z doświadczenia operacyjnego. Dodam, że sprawa Beaty to nie tylko kryminalna zagadka, to dramat rodzinny i społeczny, który obnaża słabości systemu. Gdyby służby działały szybciej i skuteczniej od samego początku, wiele śladów być może nie zostałoby bezpowrotnie utraconych. Zaniedbania w pierwszych godzinach od zaginięcia mogły zaważyć na całym śledztwie. Z perspektywy obserwatora nasuwa się pytanie, jak długo jeszcze osoby z otoczenia zaginionej będą milczeć? I czy naprawdę musimy czekać, aż ktoś się potknie lub popełni błąd, by sprawiedliwość wreszcie mogła zatriumfować? Jeżeli Jan K. jest niewinny, warto, by sam dążył do całkowitego oczyszczenia się z podejrzeń. Jeśli jednak wie coś więcej, cisza będzie działać przeciwko niemu z każdym kolejnym dniem. To sprawa, w której nie tylko śledczy, ale i opinia publiczna powinni nie ustawać w naciskach. Prawda musi w końcu wyjść na jaw dla dobra dzieci Beaty Klimek i wszystkich, którzy ją kochali.